Młodzi ludzie wstąpili w szeregi klas o profilu policyjnym. Czego pani im życzy na przyszłość?
No to jest klasa bardzo specyficzna i uważam trudna. Wymagania są podwójne, ponieważ muszą sprostać zwykłym wymaganiom programowym, a jednocześnie przygotować się do pełnienia ewentualnie roli policjanta w przyszłości. Więc musztry, ćwiczenia są bardzo wymagające. W związku z tym życzę im, aby przede wszystkim mieli dużo siły i zapału do pokonywania tych trudności, do wywiązania się z tych zobowiązań, które dzisiaj, o których dzisiaj słyszeliśmy, bo w przysiędze było tak dużo powiedziane, że można by pomyśleć, że oni powinni być idealni. Na pewno nie życzę im, aby byli idealni, bo nie ma takich ludzi i to jest trudne, męczące. Trzeba po prostu realizować to, co w danej chwili jest. Życzę, aby spełnili swoje marzenia, bo na pewno każdy z nich wstępował do tej klasy z jakimiś zamierzeniami, z jakimiś planami. Jeśli przynajmniej część z nich zrealizuje swoje cząstkę swoją, swoich marzeń, to, to będzie ich sukces. Więc sukcesu osobistego i w przyszłości zawodowego im na pewno życzę.
Dziękuję.
My, uczniowie klas policyjnych w Zespole Szkół numer trzy imienia Stanisława Wyspiańskiego, ślubujemy służyć społeczności szkolnej, przestrzegać regulaminu szkoły, wspierać słabszych i potrzebujących.
Witam serdecznie panią dyrektor Zespołu Szkół numer trzy w Jastrzębiu-Zdroju, Violettę Brzykcy. Co roku przybywają nowe osoby do klas policyjnych. Proszę powiedzieć, ile w tym roku brało udział osób w ślubowaniu?
No, mamy w tym roku dwie klasy policyjne, obydwie są bardzo liczne, dwudziestoośmioosobowe. Klasy policyjne cieszą się dużym powodzeniem, niegasnącym i mam wrażenie, że coraz to większym. Mamy coraz to więcej kandydatów, takich bardzo ambitnych. Mam nadzieję, że w związku z tym w przyszłości zasilą szeregi policji.
Od ilu lat funkcjonują klasy policyjne w tej szkole?
Klasy policyjne w Zespole Szkół numer trzy funkcjonują od dwa tysiące dziewiątego roku.
Jaką rolę odgrywa e, ślubowanie ucznia klasy policyjnej dla szkoły?
Myślę, że dla szkoły bardzo ważną. Uczniowie zobowiązują się do podejmowania pewnych zobowiązań, wyzwań, do pewnej postawy, którą będą prezentować, ale myślę, że to ślubowanie jest najważniejszym momentem właśnie w ich karierze szkolnej, że w tym momencie uświadamiają sobie rzeczywiście, że droga, którą wybrali, jest niełatwa, pełna wyzwań i mam nadzieję, że to ślubowanie potwierdza to, że będą chcieli jej podołać.
Dziękuję.
Dziękuję.
Jest ze mną pan Jarosław Potępa, nauczyciel wiedzy o społeczeństwie w Zespole Szkół numer trzy w Jastrzębiu-Zdroju oraz policjant. Proszę powiedzieć, jakie predyspozycje powinien posiadać uczeń klasy policyjnej.
Może na początku małe sprostowanie. Od pół roku jestem już emerytem policyjnym, ale właściwie policjantem jest się całe życie i młodzież, która zdecydowała się wybrać ten, a nie inny kierunek, powinna właśnie tą młodzież cechować już wytrwałość, odpowiedzialność, rzetelność. To musi być dobry człowiek, bo w przyszłości te osoby mają zasilić nasze szeregi, więc porządny, dobry człowiek.
Dziękuję.